Swoją muzyką poruszył serca tysięcy fanów, ale jego życie osobiste było nieustannym zmaganiem się z demonami, które często sam sobie tworzył. Mowa oczywiście o Ryszardzie Riedlu, legendarnym wokaliście zespołu Dżem, którego niezwykły talent przeszedł do historii polskiej muzyki. Ale jego autodestrukcyjne tendencje ostatecznie doprowadziły go do przedwczesnej śmierci. Będzie to opowieść o geniuszu, który jednak nie umiał odnaleźć się w codziennym życiu. O buntowniku, który nie potrafił się podporządkować społecznym normom i o artyście, który nieustannie szukał wolności, nawet kosztem samego siebie. Ten odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze, bo tak właśnie działa ten kanał. Wy piszecie, o kim nagrać historię, a ja to realizuję. Zaczynamy.
Dzieciństwo, rodzina i brak akceptacji otaczającego go świata.
Ryszard Henryk Riedel przyszedł na świat 7 września 1956 roku w Chorzowie, robotniczym mieście na Śląsku. W czasach, gdy jego rówieśnicy dorastali w cieniu stalowych fabryk i kopalń, on od najmłodszych lat wydawał się być inny. Był dzieckiem, które nie mogło odnaleźć się w szarym, surowym świecie powojennej Polski. Rodzice Jan i Krystyna Riedlowie starali się zapewnić rodzinie jak najlepsze warunki, choć nie było to łatwe. Żyli w niewielkim mieszkaniu, skromniej niż większość, a świat wokół nich był pełen trudności. Jan Riedel, ojciec Ryśka, pracował jako kierowca ciężkich maszyn budowlanych i autobusów miejskich. Był człowiekiem surowym, twardym, wychowanym w duchu wojennych doświadczeń i tradycyjnych wartości. To on miał największy wpływ na kształtowanie się charakteru młodego Ryśka, choć relacja między nimi była wyjątkowo trudna. Jan nie potrafił okazywać miłości ani bliskości swoim dzieciom. Jego emocjonalna surowość w połączeniu z koniecznością zapewnienia bytu rodzinie sprawiała, że Rysiek dorastał w poczuciu niedosytu uczuć. Ojciec widział w nim przede wszystkim obowiązek. Kogoś, kogo trzeba wychować, a nie partnera do rozmów czy wspólnych zabaw. Z drugiej strony Krystyna, matka Ryśka, starała się zapewnić mu ciepło i bliskość, których brakowało w relacjach z ojcem. To ona była tą, do której Rysiek mógł przyjść, kiedy potrzebował wsparcia. Ich relacja była silna i wyjątkowa, choć czasami zbyt intensywna, co prowadziło do konfliktów między Krystyną a Janem. Ojciec Riedla nie potrafił zaakceptować, że jego syn szukał miłości przede wszystkim u matki, co prowadziło do jego zazdrości i kolejnych napięć. Już jako dziecko Riedel wykazywał cechy, które miały wpłynąć na jego przyszłość. Był niesforny, pełen wyobraźni i trudny do kontrolowania. W przeciwieństwie do innych chłopców, Rysiek nie interesował się sportem ani grami towarzyskimi.
Zamiast tego jego fascynacje skierowane były ku kulturze Dzikiego Zachodu. Indianie, kowboje, westerny. To wszystko zajmowało jego myśli. Marzył o świecie dalekim od rzeczywistości Śląska, pełnym przygód, wolności i nieokiełznanej natury. Już jako mały chłopiec bawił się w kowbojów, nosił wymyślony przez siebie kapelusz, a jego siostra Małgorzata wspominała, że Rysiek nigdy nie interesował się typowymi dziecięcymi zabawami. Z tej fascynacji Indianami wyrosła przede wszystkim późniejsza filozofia życia. Pragnienie wolności, niezależności i ucieczka od wszelkich norm i zasad narzucanych przez społeczeństwo. Co zaczęło się jako dziecięce marzenie, przekształciło się w dorosłym życiu w bunt przeciwko konformizmowi, pracy, obowiązkom i odpowiedzialności.
Trudne relacje z ojcem. Konflikt, który ukształtował przyszłość.
Relacja Riedla z ojcem była jednym z kluczowych elementów, które wpłynęły na jego późniejsze życie. Tak jak wspominałem, był on człowiekiem pracowitym, ale również surowym i niecierpliwym. W tamtych czasach taki model ojca był dość powszechny. Rodzice nie okazywali emocji w taki sposób, jak to robi się dzisiaj. Zamiast ciepła i wsparcia, Rysiek dostawał raczej od ojca surowe spojrzenie na świat, które wykluczało jakiekolwiek odstępstwa od normy. Dla młodego Ryśka było to bardzo trudne do zniesienia. Wydaje się, że w całym swoim życiu szukał uznania ojca, ale nie potrafił znaleźć z nim wspólnego języka. Ponieważ Jan oczekiwał od syna, że będzie pracował, że będzie przestrzegał zasad, że znajdzie swoje miejsce w świecie, najlepiej jako odpowiedzialny mężczyzna, gotowy wziąć na siebie ciężar życia. Jednak Rysiek nie pasował do tego obrazu. Już jako młody chłopak miał problemy z przestrzeganiem zasad, a jego niechęć do szkoły i obowiązków była źródłem ciągłych konfliktów. Jednym z najtrudniejszych momentów w życiu Riedla był czas, kiedy ojciec po kłótni z matką nie wpuścił go do domu na noc. Rysiek i jego siostra Małgosia spędzili wtedy noc w piwnicy, przytuleni do siebie, aby było im cieplej. To wydarzenie pozostawiło w Ryśku głęboki ślad. Zrozumiał wtedy, że nie może on liczyć na ojca w sytuacjach kryzysowych, co w późniejszym życiu skłoniło go do szukania wsparcia i zrozumienia w zupełnie innych miejscach. To wszystko wpłynęło na jego późniejsze postępowanie jako dorosłego mężczyzny. Riedel nigdy nie nauczył się odpowiedzialności ani umiejętności radzenia sobie z codziennymi obowiązkami. Zamiast tego uciekał w muzykę i dragi, szukając wolności, której nigdy nie zaznał w domu rodzinnym. Szkoła była dla Riedla miejscem, które kojarzyło mu się z udręką. Jego problemy z edukacją zaczęły się już od pierwszych lat nauki. W pierwszej klasie Rysiek miał nauczycielkę, która z początku wzbudzała w nim zaufanie. Jednak kiedy odeszła na urlop macierzyński, zastąpiła ją starsza, surowa kobieta, której Riedel nie potrafił znieść. To doświadczenie było jednym z pierwszych, które wprowadziły go na ścieżkę buntu przeciwko wszelkim autorytetom. Jednym z najważniejszych momentów w szkolnej karierze Riedla był incydent z rysunkiem w toalecie. Namalował tam akt kobiety.
Rysunek, który wzbudził wielkie poruszenie w szkole. Choć nauczycielka, która odkryła dzieło, była pod wrażeniem talentu Ryśka, nakazała mu go zetrzeć, uznając, że ten rodzaj ekspresji artystycznej nie jest odpowiedni na szkolne warunki. To wydarzenie było dla niego kolejnym sygnałem, że świat, w którym żyje, nie akceptuje jego sposobu myślenia i wyrażania siebie. System edukacji tamtych lat, szczególnie w Polsce Ludowej, oparty był na dyscyplinie i podporządkowaniu, nie był miejscem, w którym osoba o wolnym duchu jak Riedel mogła znaleźć swoje miejsce. Rysiek nie pasował do tradycyjnego modelu ucznia. Nie interesowały go szkolne przedmioty, a już szczególnie matematyka, która śniła mu się po nocach jak koszmar. U mnie było tak samo. Jak sam mówił, najbardziej nienawidził jej ze wszystkich przedmiotów i to właśnie matematyka była jednym z powodów, dla których jego edukacja zakończyła się niepowodzeniem. W piątej klasie po raz pierwszy nie zdał do następnej. Jego bunt przeciwko szkole stawał się coraz bardziej widoczny, przestał się starać, a jego obecność na lekcjach była coraz rzadsza. W tamtych czasach szkoła była jednym z głównych miejsc kształtowania przyszłości młodzieży, jednak dla Riedla była ona tylko więzieniem. Im bardziej był zmuszany do przestrzegania zasad, tym bardziej chciał się z nich uwolnić. Podczas gdy jego koledzy zdobywali wiedzę i przygotowywali się do dorosłego życia, Riedel marzył o czymś innym, o wolności, którą kojarzył z Dzikim Zachodem, z kulturą hipisowską, którą fascynował się coraz bardziej. Nieudane próby kontynuowania nauki i coraz większe niepowodzenia szkolne sprawiły, że Rysiek zaczął szukać innych dróg. Szkoła nie była miejscem, gdzie mógł rozwijać swoje pasje, więc zaczął szukać ich poza nią. Przerzucił się więc na muzykę i zafascynował się kulturą wolności. To właśnie wtedy pojawiły się pierwsze włóczęgi, ucieczki z domu i bunt przeciwko wszystkiemu, co uznawane było za normę. Rysiek Riedel od samego początku nie chciał podporządkować się regułom społecznym. Włóczęga stała się jego sposobem na życie. Już jako nastolatek zaczynał uciekać z domu, szukając wrażeń, które pozwalały mu zapomnieć o trudach codziennego życia. Te pierwsze ucieczki były w zasadzie takim sprzeciwem przeciwko ojcu, ale także próbą odnalezienia siebie w świecie, który wydawał mu się wrogi i niezrozumiały. Riedel z czasem zaczął włóczyć się po całym Śląsku, często z kolegami, z którymi dzielił podobne poglądy na życie. Autostopem, bez pieniędzy, bez planu. To była jego codzienność. Miał duszę wędrowca, która nie potrafiła zaakceptować ograniczeń narzucanych przez rzeczywistość PRL-u. Jego przyjaciele wspominali, że Riedel miał w sobie coś wyjątkowego. Choć był nieśmiały i często zamknięty w sobie, jego charyzma przyciągała innych. Był liderem w grupie, choć nigdy nie próbował narzucać swojego zdania.
Jego wolny duch i niechęć do jakiejkolwiek formy kontroli nad własnym życiem sprawiły, że wiele osób chciało go naśladować. Pragnienie wolności, ucieczka od odpowiedzialności i życie zgodnie z własnymi zasadami. To była filozofia, którą Riedel przyjął w całości. W latach 60. i 70. ruch hipisowski był symbolem buntu przeciwko establishmentowi, konsumpcjonizmowi i wojnie. Riedel, choć żył w bardzo ciasnej i zamkniętej Polsce, czuł, że duch tego ruchu jest bardzo mu bliski. Coraz więcej czasu poświęcał muzyce, która stawała się jego ucieczką od rzeczywistości. Grał na harmonijce ustnej, co z czasem stało się jednym z jego znaków rozpoznawczych. Był samoukiem, nigdy nie uczęszczał do żadnej szkoły muzycznej, a jednak potrafił wydobyć z instrumentu dźwięki, które poruszały serca słuchaczy. To był jego sposób na komunikowanie się ze światem, który go nie rozumiał. Przełomowym momentem w życiu Riedla było spotkanie z chłopakami, którzy później założyli zespół Dżem. To wtedy jego życie zaczęło się zmieniać, choć jeszcze nie zdawał sobie sprawy, jak wielki wpływ będzie miała muzyka na jego przyszłość. Zespół, który początkowo grał głównie na lokalnych imprezach, w piwnicach i w małych klubach, zyskał w Riedlu nie tylko utalentowanego wokalistę, ale również charyzmatycznego lidera, którego głos i teksty staną się synonimem bluesa w Polsce. Dżem od początku był zespołem wyjątkowym na polskiej scenie muzycznej. Ich styl, łączący bluesa, rocka i elementy muzyki folkowej, wyróżniał się na tle innych zespołów tamtych lat. Grali o wolności, buncie, miłości, ale też samotności i uzależnieniach. Ich muzyka była surowa, prawdziwa i autentyczna. To właśnie sprawiło, że zyskali wierne grono fanów. Riedel, który od zawsze szukał sposobu na wyrażenie siebie, odnalazł w muzyce to, czego brakowało mu w innych aspektach życia. Jego styl wokalny był bardzo wyjątkowy. Szorstki, chropowaty, a jednocześnie pełny emocji. Głos wyrażał wszystko to, czego doświadczał na co dzień. Ból, pragnienie, wolność, zagubienie, ale też euforia i radość. To właśnie dlatego stał się ikoną polskiego bluesa. Nie można jednak zapomnieć, że Riedel nie tylko śpiewał o wolności, żył nią w sposób bezkompromisowy. Choć oczywiście do czasu. Jego teksty były manifestacją wewnętrznych przeżyć. To, co śpiewał, nie było jedynie literacką fikcją, ale prawdziwym odbiciem jego doświadczeń. W swoich utworach opowiadał o życiu na krawędzi, o uzależnieniach, o miłości, która często była trudna i destrukcyjna. To właśnie autentyczność sprawiła, że jego teksty trafiły do serc słuchaczy.
Szkoła. Miejsce, które nie dawało wolności.
Ryszard Riedel był artystą, którego osobowość i talent wykraczały poza standardowe ramy muzycznej sceny w Polsce. Jego obecność na scenie była czymś więcej niż tylko wykonywaniem piosenek. To były prawdziwe spektakle emocji, które wzbudzały podziw i fascynację. Każdy występ Dżemu z Riedlem był niepowtarzalny. Publiczność nie mogła przewidzieć, co się wydarzy, ponieważ jego sposób wyrażania się był często impulsywny, przepełniony autentycznymi uczuciami.
Nie starał się być kimś, kim nie był. Zawsze stawiał na szczerość. Nawet jeśli miała ona odsłonić jego najbardziej bolesne i destrukcyjne strony. Jego występy były swoistym teatrem rockowym, gdzie nie tylko muzyka, ale też całe jego ciało, twarz i głos tworzyły jedną organiczną całość. Gesty, sposób, w jaki się poruszał na scenie, z jaką nonszalancją trzymał mikrofon. To wszystko stanowiło element jego niepowtarzalnej charyzmy. Był osobą, która przyciągała uwagę i robił to swoją obecnością, siłą, którą emanował na scenie i emocjami, które wyrażał w swoich tekstach. Tematy, które poruszał, sprawiały, że każdy mógł się w nich odnaleźć, każdy mógł poczuć, że Riedel śpiewa właśnie o nim. Utwory takie jak Wehikuł czasu, List do M, Człowieku, co się z tobą dzieje, Sen o Wiktorii czy Whisky były jednocześnie kroniką jego życia, ale także odbiciem losów wielu Polaków żyjących w trudnych czasach PRL-u. Whisky stała się swego rodzaju hymnem, choć paradoksalnie była też krytyką uzależnienia, które stopniowo niszczyło życie Riedla. W utworze Człowieku, co się z tobą dzieje, otwarcie mówił o destrukcji, która go wyniszcza. Jego twórczość była wyjątkowo szczera. W czasach, kiedy wiele zespołów starało się dopasować do komercyjnych standardów, Riedel stawiał na wyrażanie prawdy o sobie i swoich uczuciach, nie zważając na to, czy będzie to zgodne z oczekiwaniami rynku. Jak sam wielokrotnie podkreślał w wywiadach, muzyka była dla niego formą ucieczki. To w niej znajdował spokój, który na co dzień mu umykał. Często mówił, że scena była jedynym miejscem, gdzie czuł się sobą, gdzie mógł bez obaw pokazać swoje słabości i wewnętrzne konflikty. Ale Riedel nie był wolny od krytyki. Jego niezależność, która była jedną z jego największych zalet artystycznych, stawała się jednocześnie przyczyną problemów w jego życiu osobistym i zawodowym. Niechęć do ustalonych ram i zasad prowadziła do wielu konfliktów, zarówno z zespołem, jak i z fanami. Jego nieregularność, brak punktualności i nieprzewidywalne zachowanie były elementami, które z jednej strony czyniły go fascynującym artystą, ale jednak z drugiej komplikowały kilka spraw. Mimo wszystko publiczność go kochała. Nawet jeżeli pojawiał się na koncercie spóźniony lub w gorszym stanie psychicznym czy fizycznym, fani byli w stanie mu to wybaczyć. Ponieważ ludzie przychodzili na koncerty Dżemu nie tylko po to, aby posłuchać muzyki, ale by zobaczyć człowieka, który żył w zgodzie ze sobą, nawet jeżeli to życie było pełne cierpienia. Za kulisami muzycznego sukcesu Riedla kryła się ciemna strona jego życia. Uzależnienie od które stopniowo niszczyło nie tylko jego organizm, ale również relacje z bliskimi i karierę. To, co początkowo mogło wydawać się niegroźnym eksperymentem, z czasem przerodziło się w spiralę uzależnienia, z której nie potrafił się wyzwolić. Riedel, z natury skłonny do ucieczek, w substancjach znalazł odbicie, którego tak bardzo pragnął. Ucieczkę od rzeczywistości, której nie potrafił zaakceptować. Z biegiem lat uzależnienie zaczęło dominować nad wszystkim innym. Jak sam wspominał, Dragi były dla niego próbą zapanowania nad bólem istnienia, nad samotnością i zagubieniem, które towarzyszyły mu od najmłodszych lat. Jednocześnie niszczyły jego ciało oraz umysł. Członkowie zespołu coraz częściej musieli radzić sobie bez niego. Rysiek, który na początku kariery był motorem napędowym grupy, z czasem stawał się coraz większym ciężarem. Spóźnienia na próby, nieobecność na koncertach, a czasami całkowity brak kontaktu z zespołem stawały się coraz bardziej powszechne. Uzależnienie zaczęło wpływać na zdolność do pracy, a co za tym idzie na jakość muzyki, którą tworzyli razem. Członkowie zespołu, a szczególnie jego najbliżsi przyjaciele, byli świadomi problemu, z którym się zmagał, ale nikt nie wiedział, jak mu pomóc. Riedel próbował kilkakrotnie walczyć z nałogiem, podejmował terapię odwykową, ale każda z prób kończyła się niepowodzeniem. To było silniejsze niż jego wola walki, a uzależnienie okazało się być większym wyzwaniem niż to, z czym mógł sobie poradzić. Na początku kariery był pełen energii, charyzmy i siły, jednak z czasem jego obecność na scenie stawała się coraz bardziej nieprzewidywalna. Bywało, że pojawiał się w takim stanie, który uniemożliwiał występowanie. Tracił kontakt z rzeczywistością, zapominał tekstów, a czasami po prostu nie był w stanie dokończyć koncertu. To było trudne nie tylko dla fanów, ale także dla członków zespołu, którzy musieli sobie radzić z coraz większymi problemami związanymi z jego nieobecnością. Po czasie fani też zaczynali tracić cierpliwość, ale jednak większość wierzyła, że Riedel w końcu się ogarnie. Niestety każda próba powrotu do normalności kończyła się kolejną porażką. Wszystko to niszczyło jego relacje z żoną Małgorzatą i z dziećmi oraz przyjaciółmi. Jego ostatnie lata, choć pełne bólu i cierpienia, były również czasem, w którym powstały jedne z najbardziej poruszających utworów Dżemu. Piosenki takie jak List do M, Outsider czy Naiwne Pytania stały się swoistym testamentem jego zmagań. To były utwory pełne smutku, ale też nadziei, że może kiedyś uda mu się wyrwać z tego zaklętego kręgu autodestrukcji. Riedel nigdy nie zdołał przezwyciężyć swoich demonów, a jego życie zakończyło się przedwcześnie 30 lipca 1994 roku, gdy zmarł w wieku zaledwie 38 lat. Jego śmierć była ogromnym ciosem dla polskiej muzyki, ale także dla fanów, a przede wszystkim dla jego rodziny oraz przyjaciół. Nie sposób opowiedzieć o Ryszardzie Riedlu bez zwrócenia uwagi na jego wady, które ostatecznie przyczyniły się do jego tragicznego końca. Pamiętajcie o łapce w górę oraz komentarzu z nazwą swojego ulubionego artysty lub zespołu. Elo!